Tak, słucham.
Dzień dobry. Proszę pana, jestem na Targówku, na tej waszej stacji, Neste.
Tak?
I nie wiem, coś się chyba popsuło z tym waszym dystrybutorem. Bo włączył, wlał za 7 groszy i wszystko miga. I koniec.
To znaczy,
Z kim ja mówię?
Tomasz Badyński.
Łapiński?
Badyński, bydlaku pierdolony! Badyński, rozumiesz? B, jak baran!
Słuchaj, facet, pomyliłeś się chyba.
Gdzie jest twoja siedziba, powiedz mi, człowieku? Ja za chwilę tam podjadę.
Do Gdyni!
Tam wy teraz siedzicie, tak?
Ale ja nie wiem, <laughs> dodzwoniłeś się do prywatnego mieszkania.
Ale mnie to kochu, ja zadaję ci pytanie.
No jasne, na 100%. A do kogo ty dzwonisz?
Nie dostaniesz adresu, telefon możesz, kurwa, dostać.
<laughs> Z kim ja mówię do cholery?
Posłuchaj, ty w dupę, żeż kurwa twoja mać bydlaku jebany. Radziłbym ci, żebyś zanotował mój telefon.
Jaki numer?
Nie pamiętam.
No ale kurwa,
502 350 303.
ja nie wiem, z kim ja rozmawiam, o czym rozmawiam, o co w ogóle chodzi. Chłopie, zastanów się, do kogo dzwonisz.
Och ty kurwo pedale jebany ty.
Ja jestem Jurek.
Nie interesuje, no to rób kurwa co do was należy. Rozumiesz?
Nie, nie rozumiem, bo nigdy nie miałem z tym do czynienia. Ty się zastanów w ogóle.
No.